Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam BMW Z3, w której 6 lat temu wykonaliśmy swap, a mianowicie z 2.8, czyli z NM52 2.8 włożyliśmy silnik S54 z E46. Generalnie nic nadzwyczajnego, bo Z3 bywały z takim silnikiem, ale miały skrzynię biegów pięciobiegową, a tutaj jest włożony cały zestaw ze skrzynią biegów sześciobiegową. Także zapraszam do oglądania odcinka. Najpierw pokażę Wam, jak to wygląda pod maską. Tutaj to może też, zobaczcie sobie, pójdę z tamtej strony. O. Tutaj gałeczka zmiany biegów jest też zrobiona, normalnie sześciobiegowa, żeby było to wszystko tak jak należy. W samochodzie normalnie klimatyzacja działa, wszystko jest podłączone, zegary i tak dalej, wszystko działa tak jak trzeba. Wydech został wykonany przez firmę Eltec. Zobaczcie sobie, jak to wygląda.
Poduszki silnika są ok. Patrzyliśmy z Kamilem.
A skrzyni biegów?
Skrzyni biegów też są ok. Są bardzo ładne.
Są bardzo ładne, tak?
Nie ma co kombinować.
Od razu pokażemy widzom, jak wygląda wydech. Zobaczcie sobie, tak wygląda wydech. Elegancko zrobiony. O, proszę uprzejmie. O. No dobra, to co? Spuszcza. A ten wyciek ze wspomagania czy z czegoś?
Tutaj jakieś... Jest. Tutaj jakieś delikatne są rozwarstwienia tej... O, tutaj jakiś jeden włosek, ale to jest głupotka.
Ale nie, no to nie, to na razie zostawmy. I co tu za wyciek jakiś jest z czego?
A są... Tak, no wspomaganie. Widać, że przewody lecą z góry. Tam jeszcze został ten stary zaciskowa, ta stara zaciskowa opaska, można by ją wymienić na
Raczej wiesz co, to tak, to tutaj nie, tu trzeba, tu nie zbiorniczek, tu jest kurde...
cały nowy zbiorniczek.
Są nam potrzebne przewody, tylko że tu przewody też są zamontowane trochę inaczej niż ten.
No właśnie.
Ja popatrzę, czy jesteśmy... O, moment, bo mi kamera uciekła, o. Ja zobaczę, czy te przewodziki jestem w stanie... Znaczy ten przewodzik wymień po prostu, gdzie on idzie? Tu.
Do chłodniczki.
To tego po prostu... A, no widzisz, to tego możesz wymienić z metra, jak oba.
Tutaj...
Oba.
Czy który ten i ten, panie Adamie?
Ten i ten, tak. A tamten ja zobaczę, czy jestem w stanie zamówić, nie?
Okej. No dobrze.
Wszystko idzie zgodnie z planem.
Tak, składam sobie przewodziki.
Składasz. Słuchajcie, pokażę wam, co się jeszcze stało. Zobaczcie sobie, napinacz pękł. Trudno dostępny, ostatnio nie mogliśmy kupić, ale teraz wszedłem w hurtownię i były. Także słuchajcie, kupione. Kupione, tutaj składamy, czekamy jeszcze na to, na jeden pasek i tak dalej, także to się dokończy. Adrian tutaj sobie działa z trójeczką, zobaczcie sobie, zdjął tą pokrywkę z sitkiem.
Z miski był wyciek. Sitko jest po to, żeby jakiegoś grubszego wstępnie filtruje. O, powiem tak. I tutaj wchodzi rurka od smoka. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Oczywiście tutaj w M-Powerach to jest jeszcze tak, że mamy tu dodatkowo. I tu jest akurat problem, bo ten troszeczkę oleju tam zostaje, nie? Ale no trudno. Nie, w niektórych wersjach jest normalnie drugi korek. O, tak to wygląda tu od spodu. Zobaczcie sobie. O, także bezpośrednio tutaj w najniższym po prostu miejscu, nawet ta rurka, zobaczcie sobie, ona nawet troszeczkę wystaje. Tak, żeby po prostu ten olej nie odpłynął, żeby cały czas był dostępny, nie? Czyli taki prawdziwy motorsport. Widzieliście wydech i widzieliście, jakie prace wykonał Adrian, bo tutaj przy tym samochodzie Adrian pracował, tak jak widzieliście. A ja wam pokażę pod maseczką, jak to wygląda. Słuchajcie, o, proszę bardzo. Chcę wam w ogóle powiedzieć, że ten zestaw, ten silnik był w naszej wyścigówce, czyli w jedynce, w której jest teraz diesel. Tam sobie stoi. Dla przypomnienia, proszę bardzo. Także tutaj jest dieselek, bo samochód po prostu z dieslem lepiej sprawuje się w wyścigach długodystansowych. Można rzadziej zjeżdżać na tankowanie i na pit stopy. A z M-Powerem, no to słuchajcie, po pierwsze jest się w klasie w szóstej dywizji, gdzie są same Harpagany, same Porszaki, jakieś M3, GTR-y i tak dalej. Więc jest bardzo duża walka o to, żeby znaleźć się na pudle. A tak dieselkiem sobie jeździmy, jest wszystko w porządku. Dobra, zobaczcie, tak to wszystko zostało zrobione. Tutaj jakieś mocowania, jest zbiorniczek, jest przewodzik odpowietrzający, tutaj jest puszka z filtrem. Słuchajcie, no tutaj jest w ogóle, to jest na przykład atrapa, bo normalnie w Z3 tam znajduje się zbiorniczek wspomagania, no ale tego nie demontowaliśmy, zostało. No i tyle tak naprawdę, słuchajcie, nie ma co gadać, jedziemy na próbę. Tutaj w tym samochodzie zrobimy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie wlejemy, o, zobaczcie sobie, widzisz, co się dzieje?
Wlejemy, słuchajcie, datakola do paliwa, ponieważ tutaj, kurde, ponieważ tutaj prawdopodobnie jest stare paliwo. Nawet jeśli pan dotankował, bo jest tutaj to niecałe pół zbiornika było, to i tak stare paliwo zostało. Z tego co wiemy, to pan przez te 6 lat zrobił 200 km po naszym swapie. To w ogóle nie czerpał radości z jazdy, co?
Nie wiem, no może wiesz, no zajął się czymś innym i samochód poszedł po prostu w odstawkę, no.
W odstawkę. Do tego była pandemia w międzyczasie, nie? No dobra, nieważne. Jeżeli tak długo samochód stał i tam trochę tego paliwa było, no to sobie można wyobrazić, co tam się działo w tym zbiorniku, nie? I nawet jeśli wlał trochę, o, widzisz jak szarpie?
No.
I według mojej oceny on w ogóle nie ma takiej mocy, jaką powinien mieć. Bo już wczoraj jeździliśmy, słuchajcie, i tak, no jedzie, tak, ale to nie jest to. O, normalnie gdzieś tam mu coś dolega, nie?
No coś mu brakuje.
Wlejemy datakola, może 9.8 w ogóle wlać, co? Ja bym chyba tak zrobił. I zobaczymy, jak to będzie chodzić. No tak jak widzieliście, autem zajmował się Adrian. Pan zostawił samochód na taki przeglądzik do nas. Wymieniliśmy olej. Usunęliśmy wycieki oleju, czyli tam taka jest taka przykrywka, zaślepka z... Kurczę, nie mogę się wysłowić. Z sitkiem, gdzie po prostu smok pompy oleju pobiera olej. Tam był taki wyciek dość duży. Do tego 3 przewody wspomagania, też był wyciek. Co jeszcze było robione? Filtry, oleje, paski, bo też było słychać, jak to wszystko chodzi. Okazało się też, że jest pęknięte ucho od napinacza, bo tutaj jest starego typu i są takie stare napinacze, które niedawno były niedostępne. Na szczęście są już dostępne, nawet wziąłem jeden napinacz na stan, bo mieliśmy już taki moment, że wujek coś składał, jakiś stary samochód i właśnie taki napinacz był potrzebny, to coś z używki udało nam się znaleźć. No i to jest jakiś tam problem. A tak, kurde, no co, samochód, fajny samochód. No lepszy byłby taki oryginalny, nie? Empower, co?
No wiadomo, nie?
Wiadomo, nie? No ale ktoś miał fantazję, więc wykonaliśmy takiego swapa. Jeszcze wtedy nie nakręcaliśmy YouTube'a, więc tego nie znajdziecie. Ja nawet wczoraj szukałem jakieś zdjęcia z tego okresu, nic nie znalazłem, bo jakbym znalazł, to bym wam pokazał. No i tyle. No tutaj czuć, że też samochód długo stał, bo są po prostu drgania też na tych podczas hamowania.
O. Wiesz, coś mu brakuje.
No to coś mu brakuje, no.
No pojedziemy, słuchajcie, wlejemy nowe paliwo, datakolka i zobaczymy, jak to będzie ganiać. Trochę głośny ten wydech, nie? Tak niby jak się go przegazuje, to jest spoko, ale jednak tutaj w czasie jazdy to go słychać.
No, tak. No, zgadza się. No to jest też, wiesz, no, kabriolet, nie?
Tak jest.
Tutaj też coś tam gdzieś podciecha dach, także też nie jest jakoś tam super szczelny.
Dokładnie.
To trochę głośno może być, no.
Kurde, rowerzysta, no jedź. No to jakiś dobrze tutaj bokiem szedł.
Tak.
<laughs>
No ale przynajmniej się zatrzymał i wiesz.
Tak jest. Dokładnie, nie? Bo patrz, on
<laughs> Poszedł po tym piochu.
po tym piochu, nie? Ale to tylko dzięki temu piochowi, bo tak to z dołu niechętny do zerwania, nie?
No. Aha, aha.
Od razu przypominam, że mamy w ciągłej sprzedaży Datacola dodatki do paliw, do benzyny i oleju napędowego. Jakby ktoś był zainteresowany, to wbijajcie na biuro@acs-serwis.pl. Pani Ania zrobi Wam wysyłeczkę. I chcę Wam powiedzieć, że to jest chemia profesjonalna, dostępna tylko dla warsztatów. Tak więc możecie ją tylko kupić właśnie w warsztacie. Nie kupicie tego na stacji, w sklepie, nigdzie. Numer 1. No i dobrze. Paragonik dla pana. Zatankowałem za stówkę. Proszę bardzo.
W sumie za 280.
A no tak, kurde, bo Datacol 180.
O.
Słuchajcie, jeszcze 180. Cena jest narzucona przez producenta, tak, w jakiej mamy sprzedawać, czyli jest po 180 zł, ale niebawem będzie po 200. No dobra. Oj, elegancko. Przynajmniej lepsze stężenie będzie, wiesz?
No tak.
To co, najpierw może pojeździmy, a później sprawdzimy, czy w ogóle coś się poprawiło, nie?
Tak.
Dobra, to lecimy. Bo to też nie działa od razu. Zazwyczaj to tak ze stówkę trzeba zrobić, 200 nawet.
O.
Właśnie często klienci dzwonią gdzieś tam, no, że przejechał 200 km i czuje od razu poprawę, nie? Ale ogólnie fajny taki sleeper, co?
No.
Taki niepozorny, bo też nie jest oznaczony, że to MK.
Znaczy, Generalnie takie zetki się trochę rzucają w oczy, więc no.
Jaka by nie była, nie?
Dokładnie, no także myślę, że to tak. No wiadomo, nie jest oznaczony MK, ale ja wiem, czy to można też sliperem nazwać?
No właśnie.
Chyba niekoniecznie.
Sleeper to jakby tu miał z 500 koni, nie? Taki, co?
Albo jakby to było, nie wiem, jakby zwykły E46 oznaczenie 318 by miał silnik z M-ki.
Tak jest, tak jak mój kolega Rafał.
Bez żadnego M-pakietu ani nic, to wtedy tak.
Tak jak mój kolega Rafał ma E28 oznaczenie 518, a tam jest M5 pod maską.
No.
Na pewno większość widzów wiedzą, o którego Rafała chodzi. <laughs> Jest znany wśród fanów marki BMW, bo ma całą kolekcję M-Powerów, nie? Black serię. Dobra, jadę na razie sobie tak po prostu, Kamil,
Mhm.
żeby to się, wiesz, jakoś tam przemieliło.
No. Może szefowa?
No to odbierz.
Nie. Geometria. Halo? Mhm.
Wiesz co, bo Adam nie odbiera telefonu, mam pytanie o to BMW takie krótkie, co przyprowadził.
Tak.
Halo?
No co tam?
Adam, ponieważ on ma tutaj źle tył, no to wiadomo do ustawienia, ale z przodu ma te, do regulacji pochyleń ma te kambery.
To zostawiamy, tylko zbieżność ustaw, bo to jest samochód, którym gość jeździ w KJS-ach. Także tylko zbieżność mi ustaw, żeby tym normalnie można było jechać.
Rozumiem. Tak myślałem, bo tam były te pochylenia równiutko po 2 stopnia, więc myślałem, że to tak.
Tak, bo no nie, to tak ma być.
No.
Dobra, zapomniałem ci powiedzieć.
Dobra, a zbieżność z tyłu też? Zbieżność z tyłu też.
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
Dobra, wszystko jasne.
Dobra, dziękuję bardzo.
Na razie. Tak?
Dobra, co się tu dzieje? Jest, jedziemy. Tam odstawiłem po prostu, słuchajcie, kompakcika E46, który jest też po swapie w ogóle, <laughs> tylko że tam jest 3-litrowe M54 włożone.
No.
No i tam zawieszenie jest na gwincie i tak dalej. I tak jak słyszeliście, też są pochylenia zmienione, no. Ale wujek wymieniał drążki kierownicze, tak więc po prostu dzwonili z Bosty, jak to ustawiać. Ale już jest lepiej. Ty, już jest, nie? Nie ma tego szarpania. Poczekaj, bo dokończyłeś o tym sliperze? A to nie, to dokończyliśmy, tak, dokładnie.
Chyba tak.
Ja w ogóle myślałem o czymś takim, bo może nie wszyscy wiedzą, ale mam Budę E23, która jest po pełnej renowacji, po piaskowaniu, tak na grubo, na grubo jest schowana, nikomu tego jeszcze nie pokazywałem. Tylko nie wiem, czy ja to w ogóle zrobię, ale plan miałem taki, żeby to właśnie zrobić tak, żeby samochód wyglądał jak fabryczne E23, trochę obniżone, ale żeby tam włożyć właśnie jakiegoś M-Powera, nie Kamil? Tak sobie właśnie myślałem, żeby tak niepozorne takie E23, wiesz, podjeżdżasz na światłach i <laughs> wiesz, także tak.
Mhm.
Ty, i obroty ma wyższe, bo on też z tymi obrotami szalał, nie?
Aha.
Pan w ogóle jak zostawiał samochód, to mówił, żeby sprawdzić pompę paliwa, bo ma podejrzenie, że coś z pompą paliwa jest, nie? Przejedziemy się jeszcze.
No i trzeba potestować.
Trzeba potestować, pojeździć, ale ja już różnicę widzę. On się lepiej zachowuje. Wczoraj jak jeździliśmy, to on nawet mi parę razy zgasł. Wczoraj w ogóle jak go przestawiałem, wiesz?
Mhm.
Na placu, to parę razy zgasł. Tutaj gelenda. Kurde, co tu się dzieje? Panie? Coś się gdzieś stało? Jakiś dzwon? Bo tutaj wszyscy jadą tutaj takimi traskami, nie?
No możliwe.
Panie! Nie, no jest poprawa, co?
No.
No i to mi się podoba. Kurde. Zobacz. No i elegancko. Jeszcze z airbagiem tutaj musimy zobaczyć, bo słuchajcie, zapalił się właśnie airbag i o kurde! Oj, ale mnie wystraszył. Także jeszcze to sprawdzimy, ale tego już dzisiaj w tym odcinku wam nie będziemy pokazywać. Oglądajcie ACS Dzień jak co dzień, tam jest więcej smaczków, więcej mięsa, ogólnie praca w warsztacie i tam możecie zobaczyć sobie właśnie tego typu rzeczy. I wiesz, też nie bulgocze, bo on też tak brr, brr robił, nie?
Mhm.
Zobacz. No dobra. Ważne, że operacja się udała, nie?
No.
I co? Jedzie lepiej niż wczoraj?
No kurde.
Trudno ocenić, nie?
Trudno ocenić, ale...
Bo to i tak zapierdziela jak mały motorek, ale moim zdaniem jest taki żywszy, taki, wiesz, wczoraj no on kurde aż się nam mulił. O, hopka, ledwo co ją zauważyłem.
Hopka, tak.
Ma odcinę w ogóle?
No ma, bo to jest przesunięte, on ma przy 8.
Ja pitole.
No, ja go tu ciągnę do 7, to wystarczy. On ma normalnie do...
Ja się tak patrzy, wyszło poza skalę i...
No, bo tu jest do 8, bo to jest, wiesz, z tej jedynki racingowej, nie?
Aha.
On tak naprawdę niby ma 300 tam 45 chyba fabrycznie. A ile on ma, to trudno powiedzieć, bo tutaj też jest zmieniony ten soft, nie?
Aha.
Także to tak jest naprawdę trudno powiedzieć, więc on też może gdzieś tam popyrkuje sobie przez to, że ten soft, nie?
Aha.
No ale zobacz, gdzieś tam jeszcze lekko, nie?
No tak.
No ale tak jak mówię, trzeba nim pojeździć i tak według mojej oceny jest dużo lepiej, bo też obroty nie spadają. On taki był, chciał praktycznie zgasnąć, nie?
Mhm.
A tutaj zobacz. O, widziałeś?
Mhm.
No jest elegancko, a spadał aż do 500 obrotów, no. I tak pan musi pojeździć, my tylko tyle, co tutaj właśnie zatankowaliśmy, wlaliśmy środek i tyle. I tak to zostawimy, nie? Także on do 8000 się kręci, no ja go tutaj tylko tyle, co tam lekko wyszedł poza 7, nie? Bo też nie ma co szaleć. Ten silnik z jedynką to też był szatan. I szczerze, ja mam większą przyjemność tą jedynką jeździć w dieslu niż jak był ten M-Power.
Aha.
Bo jest taki, ta jedynka jest bardziej taka precyzyjna, wiesz.
Aha.
Wiadomo, jak masz taki motor, to możesz właśnie tu bokiem pójść, tam coś, tam wiesz, jest taki fan też, nie?
No,
No ale jak chcesz w wyścigu jechać, wiesz, jak ten, wszystko idealnie, no to jest lepiej mieć mniejszy silnik, mniejszą moc. No chyba że jest jakiś naprawdę mega wprawiony kierowca wyścigowy, to wtedy wiadomo, nie?
no tak.
Podsumowałbyś jakoś ten samochód?
No nie wiem, no. Ktoś miał taki pomysł i oby się cieszył, no.
I to zrobił. Tak jest. No dobra, słuchajcie, kończymy odcineczek. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba taki projekt. No kurczę, słuchajcie, tak jak Kamil powiedział, ktoś chce coś zrobić, to niech to zrobi, niech korzysta, niech jeździ. Jest mi tylko trochę tak przykro, że pan zrobił tylko 200 km. Być może teraz po tym serwisie coś tam pojeździ i sobie potestuje, nie? Także tego właścicielowi pojazdu życzymy.
Mhm.
A Was żegnamy i życzymy wszystkiego dobrego. Cześć!